Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. W telewizji, w radiu takie gwiazdy, że głowa mała. Idą na wspólnej czy jakiś program dla pedała. Bo nieważne, czy włączysz TVN czy Polsat, same wiecie gwiazdy, kto ich nie rozpozna. Bo ten rap to na komerchę, dobra alternatywa. Więc co ty na to, ziom, żeby ich trochę powyzywać? Wytrzymałbym jeszcze jakiś show, trochę lansu, ale wkurwia mnie, gdy ktoś robi za idiotę dla hajsu. Nie wymagam wiele i na przełom nie liczę, ale pierdolę ten śmiech i melony jak w Afryce. Wiesz, ja nie jestem kibicem, ale jak zajmę trzecie miejsce, to się kurwa nie chwalę. Tam nie liczy się kurwa tylko pierwsza pozycja, a za spieprzaj dziadu należy się dymisja. A nie pryskam i choć niektórzy gorzej mają, nie sądzisz, że ci z detektywów wiochy odpieprzają? Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. O Kindze Rusin czegoś posłuchać musisz, po każdej edycji zwycięzcy bierze do buzi. Ten skurwysyn z fila ciągle zadziera nos, choć wcale kurwa nie ma jak anioła głos. Wiesz co, na Wojewódzkiego jest wers kolego, powinien on sędziować raczej w mam małego. Wielkie ego, a tak naprawdę ciota Rudi Schubert, który zgrywa filozofa i udaje, że sędziuje, jak śpiewają polskie szychy, a i tak tylko mu w głowie siedzące obok cipy. Nie ma lipy, nawijam tu same konkrety, a w rządzie ktoś za często chodzi do toalety. Bo dziwicie się, że ma taki wielki nos. Po prostu w tym kiblu wpierdala ciągle koks. Pojechałem ich, lecz jedna przestroga, ziomuś. Nigdy nie jedź kurwa po alkoholu. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty. I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa, masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Ej, wy, od Miśka Koterskiego cioty, przestańcie wreszcie pierdolić głupoty.
I pani prowadząca z najsłabszego ogniwa. Masz wadę wymowy, to się kurwa nie odzywaj. Kurwa.
Dajesz.
No.